Od momentu premiery gry minęło kilka tygodni i prawdopodobnie ukończyłeś główną fabułę dziedzictwa Hogwartu. Skąd wiem? Bo kliknąłeś w ten materiał. Dziękuję Ci za to i przy okazji zadam Ci pytanie. Dziedzictwo Hogwartu jest ogromne, pełne sekretów, na długie godziny. Jeżeli odpowiedziałeś wszystkie trzy, to masz rację, poklep się po pleckach albo lepiej zostaw suba na kanale, bo takich materiałów będzie znacznie więcej. Oczywiście gra jest znacznie obszerniejsza niż sama główna fabuła, którą da się ukończyć w około 20 godzin, w zależności od stylu gry. Śmiem twierdzić, że prawdziwa zabawa zaczyna się po pokonaniu Ranroka. W dzisiejszym materiale podpowiem Wam o kilku rzeczach, o których prawdopodobnie wiedziałeś. Mam tylko nadzieję, że kilka przykładów z listy będzie dla Ciebie czymś nowym, o czym pomyślisz, o kurczę, faktycznie mogę to zrobić. Dzięki. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Po ukończeniu głównej linii fabularnej tak naprawdę jest jeszcze kilka zadań z głównej fabuły do zrobienia. Nie są wymagane, bo już przecież przeszedłeś grę, ale jest to zdecydowanie ciekawy dodatek. Zadanie profesor Weasley zostanie odblokowane dopiero po ukończeniu głównej fabuły. Zastępca dyrektora opowie Ci o sumach i zarekomenduje znalezienie stron przewodnika. Zadanie dostępne jest od momentu zdobycia 34 poziomu doświadczenia, więc jak tylko będziesz odpowiednio mocny, to leć do profesor Weasley. Kolejna sprawa łączy się właśnie z tym zadaniem, bo warto zebrać wszystkie strony przewodnika nie tylko ze względu na profesor Weasley, ale też dla siebie samego. W grze znajduje się aż 236 stron i większość z nich ukrywa się w Hogwarcie lub w jego okolicach. Oczywiście najłatwiejszym sposobem jest znalezienie odpowiedniej mapy w internecie, no ale to jest pójście na łatwiznę, prawda? Najlepiej biegać spamując revelio. Pamiętajcie, że przelatując niedaleko strony, ta podświetli się na minimapie i będziecie mogli ją zebrać później. To zadanie jest prawdopodobnie najbardziej czasochłonne, jednak satysfakcja jest gwarantowana. Kolejna rzecz to skończenie zadania związanego z Pucharem Domów. To zadanie będzie dostępne dopiero po ukończeniu poprzednich wymagań, czyli zdobycie 34 poziomu, znalezienie wszystkich stron przewodnika oraz ukończenie zadania profesor Weasley. Ostatnie zadanie w grze to wygranie Pucharu Domów Hogwartu. Po jego ukończeniu tak naprawdę zobaczycie finał gry. Samo zadanie jest dziecinnie proste, jednak wymaga trochę czasu, aby ukończyć wymagane przedsięwzięcia. Gracz będzie mógł wziąć udział w ceremonii, aby dowiedzieć się, kto wygrał Puchar Domów.
Oczywistą sprawą jest zdobycie maksymalnego poziomu doświadczenia, nie tylko ze względu szpanowania, ale też w celu odblokowania większej ilości talentów. Ostatni poziom to 40, a po ukończeniu głównej fabuły powinniście mieć około poziomu 30 w zależności od stylu grania. Dzięki osiągnięciu ostatniego poziomu będziecie mogli założyć najmocniejsze szaty w grze. Kolejna sprawa jest tak oczywista, że w sumie powinienem od niej zacząć. Oczywiście, chcąc ukończyć grę na 100%, musicie zrobić wszystkie zadania poboczne, a tych jest dość sporo, bo aż 57. Wykonując wszystkie z nich otrzymacie trofeum Dobry Samarytanin oraz tonę doświadczenia potrzebną do ukończenia poprzedniego zadania, o którym wspomniałem. Dużo zadań dostępnych jest dopiero po ukończeniu głównej fabuły, więc proponuję wsiąść na miotłę lub hipogryfa i zwiedzić świat w ich poszukiwaniu. Oczywiście oprócz zadań pobocznych są też mniejsze zadania związane z naszymi przyjaciółmi, co zwiększy tą liczbę do prawie 100. Jedną z opcji danych graczowi jest też pokój życzeń, który zdecydowanie polecam sprawdzić. Sam pokój jest przeogromny i można go dekorować w dowolny sposób. Sam zamierzam spędzić tutaj kilka godzin dekorując i dbając o najdrobniejszy element. Wykonując zadania poboczne można odblokować dodatkowe elementy wyposażenia, więc polecam przyjść do pokoju na samym końcu, aby mieć pełny wgląd w przedmioty. W samym pokoju znajdują się jeszcze inne pokoje, w których trzymane są zwierzęta. Jest to kolejny element do rozbudowy. O ile się nie mylę, można złapać 13 różnych zwierząt, a po ukończeniu odpowiednich zadań można mieć aż 4 takie dodatkowe pomieszczenia. Każde z nich można urządzić na inny styl, co powinno zająć dodatkowych kilka godzin. Jak możecie zobaczyć teraz na ekranie, mój pokój życzeń, jak również pokoje związane ze zwierzakami nie są jakieś imponujące, ale poczekajcie kilka godzin. Powiem wam, że naprawdę można tutaj się zatracić, bo możliwości jest całe mnóstwo. Następna oczywista sprawa to ukończenie wszystkich zadań. Dlaczego to powiedziałem? No, dla przykładu do ukończenia zadań Merlina wystarczy zrobić tylko lub aż 52 łamigłówki. Jednak wszystkich merlinowych zagadek jest aż 95. Jak wspomniałem, wymagane do zdobycia trofeum jest 52, ale nie oznacza to, że nie można wykonać ich wszystkich. Zagadki Merlina są przeróżne i wymagają naprawdę czasami pogłówkowania. Niektóre są naprawdę proste i wystarczy kilka prostych zaklęć i trochę uwagi, ale niektóre naprawdę dają do myślenia. Ile z nich już skończyłeś? Daj mi znać w komentarzu poniżej. Dodatkowo można pokusić się o zdobycie wszystkich dokonań, jednak to zajmie dziesiątki godzin, ponieważ trzeba ukończyć grę będąc w każdym domu w Hogwarcie. Czyli jak dobrze policzyliście, 4 razy. Jednak jest pewien bonus, bo nie trzeba kończyć całej gry kolejny raz. Wystarczy odblokować przyjaciół i ukończyć ich zadania, co i tak powinno zająć nam kilkanaście godzin. Kolejną sprawą jest wykonywanie zadań związanych z walką. Te zadania dodadzą nam troszkę doświadczenia potrzebnego do osiągnięcia 40 poziomu.
Nie jest to dużo, ale zawsze jest to jakiś dodatek, który zajmie chwilę. Mówię tu na przykład o wykonaniu zadania, gdzie trzeba rzucić trolla jego własnym głazem lub maczugą. Takich dodatków w walce jest mnóstwo, co powinno polepszyć nasze umiejętności bitewne. Garderoba jest kluczowym elementem gry. Sam chciałem biegać w piżamie, ale na własnej skórze dowiedziałem się, że to nie jest takie proste. Nowe szaty zwiększają nam statystyki. Po osiągnięciu 40 poziomu możecie ulepszać najmocniejszy zestaw, tym samym stając się niepokonanym czarodziejem lub czarodziejką. Jedna sprawa związana z ulepszaniem garderoby. W niektóre przedmioty możecie wkładać specjalne ulepszenia, które zwiększą wam zadawane obrażenia przez konkretne czary. Jest to o tyle ważne, że możecie do różnych zestawów ubrań dać różne ulepszenia i dzięki temu, zmieniając ubrania, będziecie mogli lepiej walczyć z konkretnymi wrogami. Tak więc fajnie mieć kilka różnych zestawów z różnymi ulepszeniami. Ostatnia sprawa to wyzwania związane z walką, zadaniami, odkrywaniem świata, pokojem życzeń i stronami przewodnika. Każda z kategorii ma swoje wymagania, po których osiągnięciu otrzymacie specjalne nagrody. Szczególnie trudne są wyzwania związane z walką, ponieważ te każą ci pokonać konkretną ilość wrogów w konkretny sposób. Oczywiście odkrywanie świata też powinno zająć sporo czasu, ponieważ no, jak sama nazwa wskazuje, musicie odkryć cały świat. No i wydaje mi się, że strony przewodnika są najbardziej czasochłonną rzeczą w tym zadaniu. W komentarzu daj mi znać, co już z tych rzeczy ukończyłeś, a za które zamierzasz zabrać się za chwilę. No i może pochwal się, ile już stron przewodnika zebrałeś. Jak doskonale widzicie, ukończenie głównej fabuły to tak naprawdę początek zabawy. Przed wami i przede mną jeszcze długie godziny grania, na które zapraszam już jako wersja na żywo. No i pro tip na koniec, o którym prawdopodobnie wiecie, no ale i tak wam powiem. Możecie wykonywać kilka zadań jednocześnie. Na przykład eksplorując świat możecie zdobywać wszystkie karty przewodnika, jednocześnie walcząc z każdym napotkanym wrogiem. To powinno znacznie przyspieszyć przejście gry na 100%.